Cześć, witam wszystkich miłośników malarstwa. Dziś krótki filmik o tym, jak rysować ze zdjęcia. Najłatwiej jest rysować, jeśli zdjęcie ma taki sam format jak nasza kartka bądź powierzchnia, na której będziemy rysować. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak wydrukować duże zdjęcie, na przykład na kilku kartkach, to zapraszam, na kanale jest taki filmik. Dziś jednak skupimy się na zdjęciu niedużym, jest to format A cztery i A cztery to format mojego panelu M D F, który zagruntowałem gessem. E, także mam tutaj takie zdjęcie i chcę narysować ten portret. To jest, wiadomo, dziewczyna z perłą Vermeera i chcę go narysować z tego zdjęcia, choć nie musi być to portret, możecie rysować tą metodą praktycznie wszystko. Na początek trzeba sobie uświadomić, że wszystko, co chcemy narysować, to są odpowiednie kształty w odpowiednim miejscu. Teraz patrząc na przykład na ten portret, ja staram się nie widzieć całej twarzy, tylko linie, które się na nią składają. Nie patrzę na oczy, tak że są one na przykład dla mnie oczyma, yy, tylko są odpowiednimi uproszczonymi formami złożonymi z linii czy wypełnień. Yy, Jeśli już to sobie uświadomimy, to możemy przystąpić do obserwacji kluczowych punktów, które należy narysować na kartce bądź powierzchni, na której chcemy rysować. W ustaleniu tych punktów, położenia tych punktów, ja pomagam sobie cyrklem. Można nim zmierzyć na przykład, w jakiej odległości od krawędzi kartki na przykład znajduje się kącik ust, czyli mierzymy, ile od krawędzi do kącika ust, przenosimy tutaj na powierzchnię, robimy jakąś kropkę, później wysokość mierzymy i również robimy kropkę i w położeniu tego punktu, gdzie kącik ust się zaczyna, na pewno nie będziemy mieli błędu, ponieważ wszystko mierzymy dokładnie cyrklem. Także na przykład oko musimy zauważyć, jak już wcześniej mówiłem, że tutaj się na przykład zaczyna to oko, tu się kończy, tu jest jakiś punkt szczytowy tego oka. Zrobimy łuk, który tutaj jest po połączeniu tych punktów, czyli musimy ustalić położenie tych punktów, kropek, które sobie na przykład nałożymy i później połączymy je odpowiednim kształtem.
Niektórzy, by zmierzyć proporcje, używają linijki. Ja jednak preferuję cyrkiel, bo gwarantuje on dokładny pomiar. Od razu pod ręką również mamy ołówek, czyli na przykład możemy zmierzyć i od razu zrobić kropkę czy kreskę. Oczywiście trzeba trochę poćwiczyć, ale metoda jest skuteczna. Najważniejsze to wyznaczyć sobie położenie tych kluczowych punktów. Kiedy już te punkty połączymy, rozbijemy twarz na proste kształty i punkty, to wtedy będziemy wiedzieć, gdzie co się zaczyna, na przykład gdzie jest linia wyznaczająca podstawę nosa. Dodamy do tego odrobinę zmysłu obserwacji, który na pewno sobie wyćwiczycie i po kilku takich ćwiczeniach uda Wam się na pewno narysować czy przedstawić temat w ciekawy sposób. Na koniec filmiku pokażę Wam proces powstawania szkicu tej twarzy. No ja go rysowałem przy sztaludze, jakoś tak wygodniej mi nie na stole, tylko przy sztaludze. I może opowiem jeszcze pokrótce o takim ciekawym przyrządzie. Tu mam taki przyrząd, nazywa się on skalówka. Można ją kupić w sklepie plastycznym. Pozwala ona rysować w powiększeniu lub pomniejszeniu dany motyw z zachowaniem proporcji. Można nią również jednak mierzyć proporcje, tak jak cyrklem, bez zmniejszania skali i przenosić na naszą powierzchnię. A można zmierzyć na przykład tutaj i chcemy powiększyć, więc będzie to ta odległość. Tak to wygląda. Tutaj możemy to powiększenie również zmniejszać, zwiększać. Także taki przyrząd. Ja osobiście nie używam zbyt dużo tej skalówki, raczej posługuję się cyrklem, no ponieważ nie jestem jakimś super utalentowanym artystą, także muszę sobie pomóc właśnie pomiarami, ale dużo ludzi tak robi. Na pewno jest to mniejszym grzechem takie mierzenie cyrklem i rysowanie niż na przykład mm, rysowanie po kratkach, tak jak niektórzy robią, chociaż to też są dobre metody, które pozwalają uzyskać na przykład wysokie podobieństwo. Także może będzie kolejny filmik jeszcze o skalówce, a Was już świadomych tego, jak przenosić punkty, jak łączyć te punkty, że łączyć je po prostu, zapraszam do obejrzenia procesu twórczego z powstawania rysunku tego portretu.